Małżeństwo Joanny i Edwarda od piętnastu lat było uosobieniem tradycyjnego związku. Joanna zajmowała się domem i dziećmi, Edward pracował w korporacji. Ich życie toczyło się utartym torem, aż do dnia, gdy żona trafiła na kurs malarstwa. Edek, chcę wrócić do pracy, oznajmiła pewnego wieczoru. Znalazłam ogłoszenie o etacie w galerii sztuki. Mąż spojrzał na nią zdziwiony. Ale kochanie, zawsze mówiłaś, że chcesz być w domu z dziećmi. To było kiedyś, odparła, teraz chcę czegoś dla siebie. Przez następne tygodnie w domu panowało napięcie. Edek czuł się zagrożony zmianami, Asia ograniczona jego oporem. Co z obiadami? Z pomocą dzieciom w lekcjach? Pytał, widząc, że ona podjęła decyzję i to nie taką, jaką on chciał. A co z moimi marzeniami? Odpowiadała ona. Dlaczego mam być tylko żoną i matką? Konflikt narastał. Obydwoje zaczęli zostawać dłużej w pracy, a dzieci czuły napięcie. Przełom nastąpił, gdy najmłodsza córka Zosia zapytała: czy wy się już nie kochacie? To pytanie otrzeźwiło oboje. Zdali sobie sprawę z tego, że muszą znaleźć nowy sposób na bycie razem. Po długiej, a szczerej rozmowie postanowili przeorganizować swoje życie. Edek zaczął pracować częściowo z domu, by też zajmować się dziećmi. Asia podjęła pracę na pół etatu, co pozwoliło jej realizować pasję, nie rezygnując całkowicie z obowiązków domowych. Wiesz, powiedział Edward pewnego wieczoru, patrząc jak żona malu-, żona maluje. Twoje obrazy naprawdę ożywiają nasz dom, uśmiechnęła się. A ty świetnie radzisz sobie z gotowaniem, kto by pomyślał. Nie było łatwo, ale z czasem znaleźli równowagę. Joanna mogła realizować swoje ambicje, a Edek odkrył, że wypełnianie obowiązków domowych też może być satysfakcjonujące. Od teraz w ich związku znalazło się miejsce zarówno na tradycję, jak i na indywidualność. A ich dom stał się galerią pełną kolorowych obrazów i zapachu, czasem przypalonych eksperymentów kulinarnych Edka. Ale najważniejsze, że wszyscy się tam dobrze czuli i, nie, i nic nie wisiało już w powietrzu. Juno będzie w dokładnej opozycji do Eris. Tutaj mamy Juno, tutaj mamy Eris. No to takie grube czerwone to jest opozycja między innymi między tymi planetami, ale tutaj jest też pewne towarzystwo i ono też się opozycjonuje, ale my skupimy się tylko na, na tym jednym aspekcie. On się uściśli dziewięć minut po północy dwudziestego października. Będziemy go odczuwać mniej więcej między siedemnastym a dwudziestym trzecim października. W jaki sposób trochę myślę, że pokazała Wam historyjka. Mam nadzieję, że się podobała, to poproszę o like. Quiz do tego filmu też będzie.
To jest taka sytuacja, kiedy pojawiają się napięcia i konflikty w związkach, a też także i bywa, że w spółkach, tam gdzie mamy interakcję dwojga ludzi, nie zawsze opartą na uczuciach. Są to problemy związane zwłaszcza z niezależnością i rolami w relacji, co mam nadzieję też dobrze było zobrazowane. Niektórzy z nas zbuntują się wobec tradycyjnych zobowiązań lub norm społecznych dotyczących właśnie związków, co będzie właśnie przyczyną tych spięć. Trudno będzie zachować równowagę między lojalnością a indywidualizmem. Dlatego często jedna ze stron poczuje się ograniczona lub zdominowana. Ci, którzy doświadczą takich przeżyć, powinni przewartościować relacje i znaleźć nowy sposób na współistnienie, mimo dzielących ich różnic. To zwykle jest możliwe, jak pokazała ta historia. Oczywiście ona była krótka, prosta i nieskomplikowana, tak jak życie jest, ale często proste rozwiązania są najlepsze i w dużej części przypadków wystarczające. Dlatego w obliczu problemów nie należy się poddawać, nie należy się chować w czarność swojego nieszczęścia, tylko właśnie poszukać rozwiązania, bo z każdej sytuacji wyjście jest, tylko nie zawsze takie, jakie by nam odpowiadało. Agata, trzydziestopięcioletnia księgowa, zawsze marzyła o zostaniu pisarką fantasy. Jej biurko w pracy było zawalone równo ułożonymi dokumentami, ale szuflada kryła pełen magicznych stworzeń notatnik. Pewnego dnia po kolejnej nudnej naradzie Agata otrzymała e-mail od wydawnictwa zainteresowanego jej próbkami pisarskimi. To moja szansa, pomyślała podekscytowana. Przez następne tygodnie Agata żyła w dwóch światach. W dzień sumiennie wypełniała tabele i raporty, a nocami zanurzała się w krainę elfów i smoków. Sen stał się luksusem, a granica między rzeczywistością a fantazją coraz bardziej rozmyta. Agatko, wszystko w porządku? Zapytał pewnego dnia jej szef, pan Kowalski, zauważając jej podkrążone oczy. Tak, tak, odpowiedziała szybko, ukrywając pod biurkiem szkic mapy królestwa. W domu jej mąż Tomek również zaczynał się martwić. Kochanie, może zwolnij trochę, zasugerował, widząc jak Agata zasypia nad klawiaturą. Ale Agata była zbyt pochłonięta swoją wizją. Deadline'y w pracy zaczęły się wymykać, a rodzina czuła się zaniedbana. Przełom nastąpił, gdy Agata przez roztargnienie wysłała fragment swojej powieści zamiast raportu finansowego do zarządu firmy. Pani Agato, powiedział pan Kowalski, trzymając wydruk jej opowiadania. Nie wiedziałem, że mamy smoki w bilansie.
Zawstydzona i przerażona, Agata była pewna, że straci pracę. Ale ku jej zdumieniu pan Kowalski uśmiechnął się. Wie pani, zawsze chciałem mieć pisarkę w zespole. Co pani powie na prowadzenie naszego firmowego newslettera? Przyda się tam trochę kreatywności. Ta sytuacja była jak kubeł zimnej wody. Agata zdała sobie sprawę, że próbując żyć w dwóch światach, zaniedbywała oba. Po długiej rozmowie z Tomkiem i głębokiej autorefleksji Agata postanowiła znaleźć złoty środek. Przyjęła propozycję prowadzenia newslettera, co pozwoliło jej rozwijać pisarskie umiejętności w ramach pracy. Wieczorami, zamiast pisać do późna, zaczęła czytać swoje opowiadania dzieciom przed snem. Wiesz, powiedziała pewnego wieczoru do Tomka, myślałam, że muszę wybierać między obowiązkami a marzeniami, a okazuje się, że mogę mieć jedno i drugie. Tomek przytulił ją z uśmiechem. I to jest prawdziwa magia, kochanie. Agata nauczyła się, że choć marzenia są ważne, rzeczywistość też może być magiczna. Wystarczy znaleźć właściwą równowagę. Westa w opozycji do Neptuna. No, naprzeciwko tu jest jedna cieniutka czerwona kreseczka, opozycja. No, na czym polega? Mam nadzieję, że historia pomogła Wam zrozumieć. Jeśli się podobała, to też poproszę o like. Będzie oczywiście, tak jak już wspominałam, quiz do tego filmu. Westa, opozycja, Neptun, czyli będziemy teraz musieli wybierać między tym, czemu chcemy się poświęcić, a marzeniami i iluzją. Rodzi się to poczucie rozdarcia między konkretnymi obowiązkami a potrzebą ucieczki od rzeczywistości. Niektórzy z nas mogą ulec pokusie i poświęcić się dla niejasnych lub nieosiągalnych celów, ideałów, czegoś, co gdzieś tam nam się po głowie kołata i wydaje nam się, że to jest możliwe do osiągnięcia. No niestety nie wszystkie cele są możliwe do osiągnięcia, a w każdym razie nie zawsze wtedy, kiedy byśmy akurat tego najbardziej potrzebowali. Ktoś kiedyś powiedział, że wszystkie marzenia się spełniają, tylko nie wszystkie wtedy, kiedy trzeba. I coś w tym jest. Aspekt ten może prowadzić do dezorientacji, ale również zachęca do znalezienia równowagi właśnie między duchowością a praktycznością, takim nakarmieniem jednego i drugiego. Nie wiem, który tu jest aniołkiem, który jest diabełkiem, bo potrzebujemy w życiu i tego, i tego, i tego mocnego stania na ziemi, i tego też trochę fantazjowania, tak dla odpoczynku, marzeń po to, żeby mieć do, dokąd biec, no ale też w tym biegu nie możemy się zapędzać tak, żeby nic więcej nie widzieć.
Kasia, dwudziestoośmioletnia nauczycielka, właśnie wracała z pracy, kiedy na ulicy zobaczyła swojego dawnego partnera Piotra. Było to zupełnie przypadkowe spotkanie, ale wywołało lawinę wspomnień i emocji. Piotr? To naprawdę ty? Zapytała zaskoczona, zatrzymując się na środku chodnika. Cześć, Kasiu. Dawno się nie widzieliśmy, odpowiedział Piotr, uśmiechając się nieco niezręcznie. Kasia poczuła, jak jej serce bije szybciej. Ich związek zakończył się nagle kilka lat temu i od tamtej pory unikała myślenia o nim. Ale teraz, patrząc na Piotra, czuła, że nie do końca ma to za sobą. Rozmowa była krótka i powierzchowna, ale wystarczyła, by wytrącić Kasię z równowagi. Po powrocie do domu usiadła na kanapie i zaczęła płakać. Wspomnienia związane z Piotrem, ich wspólne plany i marzenia, wszystko to wróciło z pełną mocą. Kobieta spędziła kilka dni na przemyśleniach, zaczęła analizować swoje życie, zastanawiając się, dlaczego nadal jest sama i co poszło nie tak w jej relacjach. W końcu doszła do wniosku, że przez całe życie stawiała potrzeby innych na, na pierwszym miejscu, zaniedbując siebie. Podczas spaceru po parku Kasia zauważyła starszego pana, który próbował złapać swojego psa uciekającego z czyjąś torebką. Proszę pana, czy mogę pomóc? Zapytała z uśmiechem, próbując złapać przedmiot. Starszy pan, złapawszy w końcu psa, spojrzał na Kasię z wdzięcznością. Dziękuję, młoda damo. Czasem mam wrażenie, że ten pies uczy mnie więcej niż ja jego. Może to dlatego, że zawsze robi to, co chce, a ja tylko próbuję nadążyć. Kasia roześmiała się, ale te słowa zapaliły jakąś lampkę w jej głowie. Może i ona powinna zacząć robić to, co naprawdę chce, zamiast próbować nadążyć za cudzymi oczekiwaniami? Wracając do domu, postanowiła wprowadzić zmiany. Zaczęła od małych kroków, zapisała się na kurs malarstwa, o którym zawsze marzyła, zaczęła regularnie medytować i spędzać więcej czasu na świeżym powietrzu. Pewnego dnia, przeglądając internet, natknęła się na artykuł o firmowych newsletterach pełnych kreatywności. Zainspirowana zaproponowała dyrektorowi szkoły, że mogłaby poprowadzić taki newsletter w placówce. Szef, choć zaskoczony, zgodził się z entuzjazmem. Zawsze wiedziałem, że masz w sobie coś wyjątkowego. To świetny pomysł. Kasia poczuła, że jej życie znowu nabiera sensu. Przestała bać się swoich uczuć i zaczęła akceptować siebie taką, jaka jest. Spotkanie z Piotrem, choć bolesne, było katalizatorem jej głębokiej transformacji, bo przyniosło jej nowe spojrzenie na życie i odwagę do pracy nad głęboką przemianą. Słońce wejdzie w znak Skorpiona. Proszę bardzo, oto bohater naszej opowieści i wchodzi sobie w znak Skorpiona. piętnaście minut po północy dwudziestego drugiego października i zabawi do dwudziestego pierwszego listopada. Zwykle ba- bawi w każdym znaku około miesiąca, bo porusza się mniej więcej jeden stopień na e, dzień. Mniej więcej. E, mam nadzieję, że historia e, pokazała Wam, Jak ta jakość, to, że Słońce wchodzi w Saturna, będzie na nas oddziaływało. E, oczywiście wszyscy, którzy mają słońce urodzeniowe w Skorpionie, no, będą mieli w tym okresie swoje urodziny, i te kalendarzowe, i te astrologiczne. E, jak słońce im pomoże w, tych, w tym, w tym tak naprawdę dniu, bo, bo aspekty słońca są bardzo krótkie. E, mówię w prognozach e, miesięcznych dla Skorpionów między innymi to będzie akurat tego dotyczyło. Natomiast o jakości w ogóle, no, mam nadzieję, że właśnie historia Wam pokazała, jak to na, na ludzi działa, czego się należy spodziewać. To nie znaczy, że wszyscy będziemy smutni i zamyśleni, ale każdy o czymś przy jakiejś okazji ma szansę właśnie się zastanowić. Może być, mogą być takie sytuacje, które wywołają jakieś wspomnienia albo po prostu pokażą to, co chcielibyśmy w sobie zmienić, ale nie do końca mieliśmy dotąd odwagę. No, Skorpion to jest też ten znak nazywany znakiem mściwym. Tutaj bardziej chodzi o takie wyrównanie rachunków często samemu ze sobą. I to nie chodzi też, żeby sobie, że tak powiem, samemu przyłożyć, tylko żeby, żeby się właśnie zmienić, popracować nad sobą, troszeczkę się nad sobą zastanowić. I ten okres taki jesienny akurat temu sprzyja. Właśnie Słońce w Skorpionie to jest właśnie czas tej głębokiej transformacji, intensywności emocji i koncentracji na tych wewnętrznych przeżyciach. Chętniej poświęcimy teraz czas odkrywaniu swojego wnętrza, jakichś czasami ukrytych prawd. Niektórzy mogą poczuć w sobie ducha detektywa i też skupimy się na regeneracji. Wzrasta potrzeba kontrolowania sytuacji. Nie chcemy, żeby życie nam się same żyło, co jest akurat bardzo dobre. A także zainteresowanie właśnie tym, co jest tajemnicze, nieznane, tak o sobie, jak i, no właśnie, jak mówiłam, zdolności detektywistyczne. Jeśli ktoś ma, to teraz się mogą bardziej ujawnić. To jest w ogóle dobry moment na przepracowanie trudnych emocji i proszę się tego nie bać, nie podchodzić do tego jak do takiego, tak jak do jesieni ludzie niektórzy podchodzą, że to już taki koniec, a inni widzą w tym piękne barwy i raczej nadal cieszą się tym, co jest. Cieszyć się tym, co jest, jest warto, ale też warto nad sobą pracować, warto nad sobą pomyśleć. Zawsze, kiedy coś tam gdzieś nam się jakaś lampka zaświeci, warto przyjrzeć się temu bliżej, bo Pracujemy nad sobą całe życie, tak jak całe życie się uczymy. No i gdzieś tam pod koniec tego życia będziemy chcieli zbierać owoce. Zobaczymy, jakie zostaną. Dziękuję wspierającym, zapraszam następnych do dołączenia do tego bardzo skromnego grona. Guzik wspieraj, guzik podziękuj, blik, konto w opisie filmu. Co kto lubi, bardzo proszę, nie jestem wybredna za wszystko, bardzo serdecznie z góry dziękuję, to pomoże mi, umożliwi mi dalszą pracę dla Was. Dziękuję subskrybentom, zapraszam kolejnych, dziękuję za każdy like, oczywiście każdy jest nadal bardzo mile widziany, komentarze takie niewklejane, pisane, kilka słów, żeby miały, bardzo bym prosiła o czymkolwiek. Odpowiadam generalnie na wszystko, na co da się odpowiedzieć. No, staram się w każdym razie. Udostępnijcie na swoich mediach społecznościowych, to też pomoże mi się rozwinąć i dla Was dalej tutaj gadać. Dziękuję, do zobaczenia w następnym filmie.